Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chyba będzie trochę hałaśliwie, ale pada straszny deszcz. Sorry, taki mamy klimat po prostu. A ponieważ w pośpiechu, w przejazdach z jednego kościoła na drugi się spotykamy, no to będzie tak, jak będzie. Co wrażliwsze uszy, przepraszam. Już kiedyś się zabierałem do omówienia tematu odpowiedzialności, ale przeszkodzili mi sąsiedzi, to znaczy obowiązki wobec sąsiadów. Nawiasem mówiąc, komentowany dosyć publicznie i prywatnie temat. Zawsze mnie zadziwia to, że ktoś mówi, a ja mam takie doświadczenia, uważam, że wszyscy Amerykanie są tacy. A ktoś inny mówi, ja mam takie doświadczenie, uważam, że wszyscy Amerykanie są i zupełnie inni. Pamiętajmy, że każde uogólnienie jest jakoś tam krzywdzące i jakoś upraszczające rzeczywistość. Nawet to ogólnienie, które właśnie przed chwilą wypowiedziałem. Więc myślę, że nie ma co dyskutować, jakie kto ma doświadczenia, po prostu cieszyć się tym dobrym doświadczeniem, a z tych niedobrych wyciągać wnioski i tyle. Natomiast zabierałem się za temat odpowiedzialności, a konkretnie obszarów odpowiedzialności, bo one są dosyć ciekawe. Często właśnie gdzieś tam, na przykład pod kościołem, czy w różnych innych miejscach dyskutujemy o różnych rzeczach, jak to wygląda, jak powinno wyglądać. No i na przykład ludzie mówią, a prezydent powinien zrobić tak, a prezydent to. Ja zawsze mam taką pokusę, żeby zapytać, czy ty w swoim ogródku masz już wszystko skopane i wszystkie chwasty wyrwane? Czy ten obszar odpowiedzialności, za którym jesteśmy bezpośrednio odpowiedzialni, rzeczywiście już jest opanowany, po młodzieżowemu byśmy powiedzieli, obcykany i załatwiony? Krótko mówiąc, najwęższym, takim najmniejszym obszarem odpowiedzialności jestem ja sam, moje serce. Jeżeli tu wszystko będzie w porządku, to będzie dobrze. Można się zabierać za trochę szerszy obszar. Tym szerszym obszarem jest moja rodzina, mój dom. Tutaj trzeba posprawdzać, czy wszystkie żarówki są w porządku, nieprzepalone. Tutaj trzeba posprawdzać, czy wszystkie relacje są uczciwie uporządkowane, czy wszystko działa tak, jak należy. Potem dla mnie na przykład to będzie dalej moja parafia, to wszystko, za co jestem odpowiedzialny. W bezpośrednim znaczeniu tego słowa. Moje stanowisko pracy, moi przyjaciele, czy tutaj rzeczywiście jestem ok. Później niech to będzie moja dzielnica, czy moje miasto. Wreszcie dochodzimy do jakichś większych obszarów, czy to województwa, czy stanu, czy kraju, i bierzemy tutaj odpowiedzialność. Oczywiście takiego szeregowego, szeregowego obywatela nie zwalnia to z odpowiedzialności za cały kraj, czy za całą ziemię w jakimś tam stopniu, ale może liderów, liderów Tych wyższych trochę stopniem od nas tak łatwo nie rozliczajmy z ich niedociągnięć, jeżeli sami mamy ich na koncie sporą ilość. Trzeba pilnować, to prawda, i jednego, i drugiego w jakiś tam sposób, w jakimś stopniu. Niemniej będę się upierał przy tym, żeby najpierw zadbać o to, co u mnie, co na moim podwórku, co na moim polu, a potem dopiero sięgać dalej, sięgać wyżej. <clears throat> Nie zwalnia to z odpowiedzialności, z obowiązku głosowania, nie zwalnia to z odpowiedzialności za klimat, za wiele, wiele różnych rzeczy, ale myślę, że bliższa koszula ciału. Pozdrawiam bardzo serdecznie z Panem Bogiem i życzę wszystkim słuchającym piękniejszej pogody.